O kurde, sprawdzian z fizyki. Pójdę do piwnicy, może znajdę jakiś skarb, bo nie chce mi się tego pisać. Ech, zmęczyłem się. Chyba zjem kanapkę.
To chyba tutaj.
O, Wiedźmin, czekałem na pana.
Witam pana, mości dyrektorze. Powiedz mi przeto, cóż to za ohydna potwora zalęgła się u was w piwnicy.
Otóż widzisz, Wiedźminie, u nas w naszej szkolnej piwnicy zalęgły się potwory. Nie wiem, jak to panu wytłumaczyć, ale są one straszne i nasze dzieci się ich boją. Prosiłbym, żeby pan coś z tym zrobił. Czy da pan radę?
Przeto słowo potwory nic mi nie mówi. Jakimi cechami się charakteryzują?
Straszą ludzi.
W jaki sposób?
Biorą się nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak i dlaczego.
Cóż, osobiście przeciwwskazań nie widzę. Ale, panie dyrektorze, proszę mi powiedzieć zapłatę, jaką dostanę.
Ile pan będzie chciał, tyle pan dostanie.
Oj, to się nigdy nie wypłacicie.
No, w miarę oczywiście możliwości, bez przesady, proszę pana.
No, dobra. Zobaczymy. Idę ubić potwora.
Dobrze, porozmawiamy później. Do widzenia. Życzę miłych połowów.
Frajerzy. Każdy wie, że upiory nie istnieją. Co za debil by się mógł w ogóle nabrać, że tu jakieś straszydło, że to jakieś kurde cokolwiek jest paranormalnego. Takiego nie istnieje w ogóle. Oj. Nie działa. A, co to? A! Kurde. Nie! Upiór, nie! Nie!
Chyba go zgubiłem. Latarka działa. A co tu tak mięsem wali? Czaszka. Trup. Czyli upiór jest prawdziwy. O nie, nie! Kim ty jesteś?
Jestem panem tej piwnicy i zaraz cię zjem!
Nie dam się! Nie żyję. Zabiłem upiora. Wszystko dzięki temu, że czosnek jadłem, ale to... Haha! Haha! Zabiłem upiora! Teraz już wszystko będzie w porządku. A teraz do frajera dyrektora po nagrodę.